Telewizja regionalna Krajna TV. Wyjątkowy gatunek telewizji.
Ubezpieczenie NW dzieci i młodzieży już od 35 zł rocznie. Wpisz datę urodzenia dziecka i kliknij Sprawdź cenę. Takie to proste. CUK Ubezpieczenia, Sępólno Krajeńskie, Plac Wolności 11. Sprawdź nas.
W tym roku prowadzimy drugi sezon badawczy. W 2018 roku dzięki środkom Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków przebadaliśmy sondażowo dwie puste działki. Natomiast w tym roku również dzięki finansowaniu ze środków WKZ otrzymaliśmy możliwość założenia dwóch dużych wykopów badawczych, które miały uściślić lokalizację i chronologię poszczególnych elementów zamku w Więcborku. Zamek ciekawy, zamek z pogranicza późnego średniowiecza i czasów nowożytnych. Ta część, na której w tej chwili prowadzimy badania, jest to tak zwany budynek główny. Zakładamy, że jest on ufundowany, sfinansowany w całości przez biskupa Andrzeja Zebrzydowskiego, czyli tam gdzieś 1560 rok. Należy pamiętać o tym, że w XVI, XVII wieku poziom jeziora był gdzieś o 1 metr wyższy, a więc była to wyspa. I na kulminacji wyspy wzniesienia zamkowego, nazywanej również górą zamkową, poprzednicy biskupa Andrzeja Zebrzydowskiego, a później i on sam wznieśli zamek. W zasadzie to taką rezydencję obronną, rezydencję ufortyfikowaną, czworoboczny budynek ze skrzydłem bramnym od strony południowej, otoczony z trzech stron murem kurtynowym. I ten mur kurtynowy był później sukcesywnie w XVI i w XVII wieku zabudowywany. W XVI wieku tutaj z inicjatywy biskupa Andrzeja Zebrzydowskiego dostawiono budynek główny, natomiast w XVII wieku skrzydło kuchenne od strony wschodniej.
Czy dzięki tym badaniom już wiecie, albo może wcześniej było wiadomo, jak ten zamek dokładnie wyglądał, jaki był duży?
Jak zamek wyglądał, to widzieliśmy dzięki studiom pana Birkolca, który opracował tą część historyczną. Znalazł również w Berlinie dwa plany zamku z początku XIX wieku. Te plany są fantastyczne, bo pokazują całościowy rzut, jak i układ poszczególnych pomieszczeń na kondygnacji przyziemia i na pierwszym piętrze. Problem był tylko taki, że te plany nie były orientowane, czyli nie wiedzieliśmy, jak zamek był usytuowany względem stron świata. I co gorsza, nie wiedzieliśmy, w którym miejscu wzgórza zamkowego ten zamek rzeczywiście stał. Natomiast w zeszłym roku dzięki badaniom konserwatora udało nam się uchwycić dwa punkty charakterystyczne budynku głównego i do tych punktów udało nam się dopasować plan. Teraz już wiemy dokładnie, w którym miejscu wzgórza zamkowego stał zamek, na jakich działkach. Potrafimy dokładnie wskazać lokalizację poszczególnych członów, jak i nawet pomieszczeń zamkowych. Zamek niezwykle ciekawy, intrygujący. Ja do tej pory badałem zamki gotyckie. Ten jest zamkiem renesansowym, innym i z założenia, i z formy. Bardzo się cieszę, że mogłem pomóc lokalnym pasjonatom, specjalistom, którzy zaczęli przede mną, a ja tylko dokładam malutką swoją cegiełkę.
Co się takiego stało z tym zamkiem, że jego już nie ma, że nie przetrwał i że trzeba go odkopywać?
Na początku XIX wieku zrodził się, a w zasadzie wcześniej, pod koniec XVIII wieku, zrodził się pomysł przekazania zamku władzom pruskim na cele przebudowy go na sąd. Ostatecznie koszty przebudowy były zbyt wielkie, podjęto decyzję o rozbiórce zamku. Gdzieś w latach 20., 30. XIX wieku zamek został w całości rozebrany. To, co w tej chwili wykopujemy, to tylko fundamenty. To tylko to, co Prusacy nie raczyli rozebrać, to, co im się nie opłacało. My odkopujemy albo stopę fundamentową, albo fragmenty piwnic. Tyle mamy. Ze względów naukowych i sentymentalnych, historycznych jest to i tak bardzo dużo.
A ze względów archeologicznych jak cenne jest to znalezisko?
Ze względów archeologicznych, ja jestem archeologiem architektury, także mnie interesuje konstrukcja obiektu. Bardzo intrygujące to jest. W tej chwili prowadzimy szczegółowe badania archeologiczno-architektoniczne, a więc odsłaniamy relikty in situ, wykonujemy pełną dokumentację rysunkową, fotograficzną, opisową. Będziemy brać próbki zapraw, próbki cegieł do szczegółowej analizy i datowań.
Ta część terenowa jest najprzyjemniejsza i najszybsza, natomiast 3/4 naszej pracy to jest już praca gabinetowa, gdzie musimy zdigitalizować dokumentację, musimy stworzyć dokumentację, a później chciałbym tą dokumentację wydać, czy to w formie artykułu, czy też w formie książki.